A dlaczego pana zdaniem Andrzej Duda miał być ambasadorem w Waszyngtonie? Bo pan postawił tak, wystąpił z takim, nie?
Ja nie powiedziałem, że miałby, powiedziałem, że mógłby, dlatego że jest jedynym polskim politykiem, który ma osobisty i dobry kontakt z Donaldem Trumpem.
Mógłby być.
Żal byłoby takiej kompetencji nie wykorzystać. Nie sądzi pani redaktor?
Tylko że czy to zastanówmy się.
Bo tak się składa, że Donald Trump właśnie wygrał wybory prezydenckie w najważniejszym państwie NATO, najważniejszym państwie świata zachodniego.
Tak, tak. Tak, no tak się składa, tak, tak, no tak, no.
Więc żal tej kompetencji nie wykorzystać. Ja siedzę i myślę, jak wykorzystać kompetencje ustępującego prezydenta i tyle wymyśliłem. Może ktoś wymyśli coś lepszego.
Ale to byłaby dobra kolejność, najpierw prezydent RP, a dopiero potem ambasador.
Nie, to byłaby zła kolejność.
No właśnie, i to myślę, że dlatego to nie nastąpi.
Ale ciągle lepsza niż prezydent z dobrym kontaktem z prezydentem Trumpem, który na przykład nic by nie robił i tylko brał emeryturę. Nie sądzi pani redaktor?
No ale może jakieś doradztwo pan prezydent będzie prowadził.
A na przykład komu?
No tak, no.
A na przykład komu?
No, jakieś się otworzy firmę, będzie prowadził doradztwo, konsulting, no my też go...
Kto czeka na rady byłego prezydenta z PiS-u w państwie rządzonym przez Platformę?
No nie wiem, no nie mam bladego pojęcia.
Ja też nie wiem.
No, <laughs> jeśli pan zakłada pan, że raczej nie będzie miał były prezydent, jeśli kiedyś będzie były prezydentem.
Ja też nie wiem. Myślę, że tak długo jak rządzi Donald Tusk, wielu zapłaciliby za to, żeby nie doradzał. Żeby nie mieć problemów później.
A Bogdan Klich, rozumiem, że...
Ze służbami, ze skarbówką, z innymi rzeczami, z kontrolami.
A pana zdaniem rozumiem, że Bogdan Klich był kompletnie, to jest chybiona decyzja, tak? I chybiona kandydatura.
Znaczy, jak chcemy pozamykać sobie wszystkie drzwi w administracji złożonej ze sympatyków Donalda Trumpa, to trzeba do Waszyngtonu wysłać pana Klicha, który ma za sobą publiczne wypowiedzi atakujące Donalda Trumpa. No to jest specyficzny sposób robienia dyplomacji, żeby kogoś, kto obrażał prezydenta naszego najważniejszego państwa partnerskiego, żeby wysłać, żeby nas tam reprezentował. No muszę przyznać, że naprawdę tutaj jestem... Znaczy jedyny sposób, w jaki jestem w stanie to wytłumaczyć, który nie byłby całkowicie obraźliwy dla obecnego, nie chciałbym w żaden sposób obrażać obecnego kierownictwa MSZ, bo uważam Radosława Sikorskiego, nie zgadzając się z nim w różnych sprawach, za człowieka inteligentnego. To, że on podzielał tą pewność, którą podzielał także jego szef Donald Tusk i cała rzesza amerykańskich celebrytów, on podzielał tę pewność, że po prostu Donald Trump te wybory przegra. I jakby można to zrozumieć. Ludzie z establishmentu i głównego nurtu uważali, że Donald Trump nie ma prawa tych wyborów wygrać, więc je przegra. No to takie dla nich oczywiste. Natomiast pomylili się i z tej pomyłki trzeba wyciągnąć wnioski, na przykład zmieniając kandydata na ambasadora w Waszyngtonie.
A jest taka możliwość, żeby na przykład w drugiej turze Krzysztof Bosak zagłosował na Radosława Sikorskiego, gdyby był, <laughs> jeśli będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej, jeśli będzie oczywiście.
Panie redaktor, odmawiam spekulowania na temat niewejścia naszego kandydata do drugiej tury wyborów prezydenckich.
Nie no, ja rozumiem, no pomarzyć można, no ale bądźmy realistami, no.
Ale może pani to pytanie mi zadać po pierwszej turze, jeżeli do niej wejdzie Radosław Sikorski.
Dobrze, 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 trzymam pana za...
I wtedy
Zakładając, że Radosław Sikorski zostanie...
będzie mi trudniej odmówić być może.
Zakładając, że Radosław Sikorski rzeczywiście zostanie kandydatem Koalicji Obywatelskiej, bo no to mają zdecydować działacze Platformy Obywatelskiej. Zobaczymy. A ze
I podobno także Zielonych, lewicowej partii, która jest w Koalicji Obywatelskiej, i Inicjatywy Polskiej Rozłamu z dawnej partii postkomunistycznej, która jest w Koalicji Obywatelskiej i nowoczesnej partii progresywnie liberalnej, która tam jest.
Tak. No to Zieloni raczej... Tak, bo są jeszcze takie partie kanapowe,
Tak. Pamiętajmy, jaki tam mają rozstrzał.
no to myślę, że no to już można podejrzewać, że akurat ci przedstawiciele zagłosują na Rafała Trzaskowskiego.
Od liberałów po ekolewicę i dawnych postkomunistów. Ciekaw jestem, ilu mają członków, jaka to będzie proporcja wśród głosujących.
Nowoczesna to ma chyba z jakieś 1000 osób.
Ciekawe, czy tylu samo uprawnionych do głosowania, nie?
Może 2000, no może 2000. Właśnie, a ze zwycięstwa Donalda Trumpa, przyszłego prezydenta.
A jeśli chodzi o prawybory, powiedziałem to w niedzielę w Polsacie, jeszcze powtórzę u pani.
Mhm.
Jeżeli to mają być na serio prawybory, to uważam, że te partie członkowskie w Koalicji Obywatelskiej też powinny mieć prawo wystawić swoich kandydatów na prezydenta.
A, że była taka niby teoretycznie równa rozgrywka.
No bo słyszałem, że dostali prawo wyborcze czynne, czyli że mogą wybierać, tak? Ale dlaczego mieliby nie być wybierani? Jak my robiliśmy prawybory, to się mógł każdy kandydat zgłosić. My chyba z 10 kandydatów zaproponowaliśmy, żeby przyjęli. Nie wszyscy przyjęli nasze zaproszenie, ale też mogli się jeszcze inni zgłosić, a my wtedy jakby patrzyliśmy, czy oni są zbieżni z naszym programem. Jeżeli tak, to ich braliśmy. A tutaj widzę, jest wybór z zamkniętej listy ustalonej przez Donalda Tuska. To nie są takie do końca prawybory, moim zdaniem.
Przewiduję, że może wygrać Rafał Trzaskowski. A czy ze zwycięstwa Donalda Trumpa to pan się ucieszył?
Tak.
Dlaczego? Uważa pan, że to jest dobre również?
Bo jest dla mnie głosem rozsądku na tle ideologicznego szaleństwa, które ogarnęło Amerykę. I jego ludzie, jego zaplecze.
No ale bywa też obcesownie, niekulturalny. No czasami ma takie wypowiedzi, no już...
Nikt nie jest doskonały, panie redaktor.
Mhm. Rozumiem, że panu...
Natomiast ma też dużo zalet osobowościowych, wydaje mi się.
Jakich na przykład?
Pewność siebie, dystans, luz, tańczy na scenie w trakcie wieców.
No ale to chyba nie tego oczekujemy od prezydenta Stanów Zjednoczonych, że będzie tańczył, no.
Znaczy ja myślę, że dzięki takim rzeczom się wygrywa, tak?
No wygrywa być może tak.
Oczekujemy tego, że będzie wygrywał i wygrał.
No tak, ale pytanie, co będzie dalej, na przykład, co się stanie...
Dobrą politykę imigracyjną proponuję, żeby granice uszczelnić, deportować nielegalnych imigrantów.
No zanosi się na to, że będą masowe deportacje, przynajmniej nie wierzy pan, że to gruszki na wierzbie?
A, to zobaczymy. No już raz był prezydentem.
Nie no, ze wstępnych zapowiedzi tak wynika, że cena nie gra roli.
Pamiętam, jak były opowieści, jaki to nie będzie radykalny program, a później była prezydentura, która była na tle innych prezydentur po prostu w miarę normalna, tak? Więc teraz też jest element histerii medialnej, a później zobaczymy. Natomiast po prostu prezentuje szereg postulatów. No ten jest jego główny postulat America First, tak? To jest dokładnie to samo, co my mówimy jako Ruch Narodowy w Polsce, czyli że polski interes narodowy ma być na pierwszym miejscu w polskiej polityce, a nie jakieś inne sprawy.
A co się wydarzy w sprawie Ukrainy, pana zdaniem? Bo tutaj jego rzeczniczka przekazała, że Donald Trump planuje doprowadzić Rosję i Ukrainę do stołu negocjacyjnego już pierwszego dnia kadencji pana prezydenta, nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych.
A zobaczymy. Mhm.
Byłbym ostrożny z traktowaniem serio wszystkich złożonych dotychczas deklaracji. Tak naprawdę poważna rozmowa się zacznie po przejęciu urzędu, a od tego momentu dzielą nas, zdaje się, jeszcze 3 miesiące.
Mhm.
Więc w
Znaczy początek stycznia to będzie. No tak.
tej chwili po prostu będą takie różnego rodzaju zapowiedzi.
Mhm.
A liczą się fakty. No i te, jakby nikt z nas nie wie, jakie to będą dokładnie fakty. W tej chwili na zapleczu Trumpa można zobaczyć cały pełny rozstrzał ocen od takich, żeby wstrzymać całkowicie pomoc dla Ukrainy, po takie, że jeżeli Putin nie będzie chciał cofnąć się i zawrzeć pokojowego porozumienia, to żeby dać więcej broni Ukrainie i prawo atakowania celów bronią dalekiego zasięgu na terytorium Rosji. Także tam naprawdę najróżniejsze koncepcje się splatają i zanim one się przemielą i z tego wyłoni się jakiś rzeczywisty scenariusz, to ja myślę, że jeszcze musimy zaczekać.
No bo prasa amerykańska w tamtym tygodniu donosiła, że jest jakiś taki plan pokojowy, który miałby polegać na oddaniu części jednak ukraińskich terytoriów Rosji i braku akcesji Kijowa do NATO na 20 lat. No to bardzo długi czas. Oczywiście to jest jedna z koncepcji, jak rozumiem, bo niekoniecznie jeszcze może wejść w życie. No, ale w zamian Stany Zjednoczone miałyby dostarczać właśnie broń Ukrainie. Panu się to wydaje prawdopodobne?
No to jakby te warunki, które pani omówiła, nie brzmią jakoś nieprawdopodobnie na tle wszystkiego, co obserwujemy, tak? Bo jeżeli Amerykanie nie chcą wejść na Ukrainę, to odzyskanie tych ziem jest bardzo ekstremalnie mało prawdopodobne. Dostarczanie broni obserwujemy, że ono miało miejsce, więc jego kontynuacja nie jest niczym nadzwyczajnym. No i wiemy też, że wśród państw NATO nie ma absolutnie żadnego konsensusu, a w Ameryce nie ma woli przyjęcia Ukrainy do NATO. Więc każda z rzeczy, które pani powiedziała, jest dosyć prawdopodobna. Pytanie, czy to tworzy warunki możliwego do zawarcia pokoju. No i tutaj jest wielki znak zapytania.
A jak my na tym wyjdziemy, tak mówiąc? No bo pan mówi, że Polska na pierwszym miejscu, więc w kontekście tego nowego prezydenta, czy to będzie z korzyścią dla nas, czy wręcz przeciwnie?
Bardzo trudno powiedzieć. W tej chwili jeszcze nie mamy właściwie żadnych faktów, na podstawie których moglibyśmy o tym mówić. Z pewnością to tworzy nowy kontekst, to znaczy część złudzeń tworzonych przez administrację Bidena pryska. Będzie pewne
Ale jakich złudzeń?
no, złudzeń związanych z tym, że Amerykanie tutaj będą w regionie prowadzić całą politykę, prawda? Biden to udawał, Trump nie ma zamiaru tego udawać. Biden to udawał, ale tego nie robił. W Polsce mało osób wie, że jego polityka na świecie jest dość powszechnie krytykowana jako taka, która odniosła porażkę w Europie Wschodniej. To znaczy, że strategia odstraszania nie odstraszyła Putina, a następnie strategia kontroli eskalacji wojny na Ukrainie nie przyniosła żadnego rozstrzygnięcia na korzyść Ukrainy. Tak? Tak naprawdę można ocenić, że strategia Bidena była korzystna dla Rosji, bo najpierw pozwoliła bezkarnie rozpocząć wojnę, a następnie prowadzić ją przez 2 lata bez jakichś bardzo poważnych trudności.
Ale sądzi pan, że gdyby prezydentem teraz był Donald Trump, to byłby w stanie zapobiec tej agresji Rosji w stronę Ukrainy?
Nie wiem tego, pani redaktor. To jest pytanie o ruchy, tak naprawdę to jest pytanie o ruchy odwetowe.
No bo
Powstrzymuje się mocarstwa poprzez wiarygodne odstraszanie i zdolność do wykonania ruchów odwetowych. I Amerykanie autentycznie boją się eskalacji i boją się również tego, że Rosja dysponuje bronią nuklearną. Więc tak naprawdę mamy tutaj takie, powiedziałbym, bardzo sytuację, która opiera się na bardzo wielu domysłach. I jest za dużo niewiadomych, żeby to oceniać, więc ja zachęcam wszystkim spokój.
za dużo jest, że tak powiem, niewiadomych cały czas. Tak, to trochę wróżenie z fusów, no.
Widzę, że ludzie są gotowi bardzo się o to kłócić. Uważam, że nie jest to nam potrzebne. Potrzebne jest nam obserwowanie i wyciąganie wniosków. Wnioski, jakie ja wyciągam, są takie, że z każdym rokiem jesteśmy w coraz większym stopniu zdani na siebie. Jako Polacy, jeżeli chodzi o obronę własnego kraju, jako Europejczycy, jeżeli chodzi o budowanie systemu bezpieczeństwa narodowego w Europie i w sąsiedztwie Europy.
Ale jak my mielibyśmy poprawić ten stan bezpieczeństwa w ramach tutaj struktur europejskich? No, mówiło się oczywiście o legionach europejskich, o armii europejskiej. No cały czas to jest po prostu, to są, no więc,
Opowiadanie o jakiejkolwiek armii europejskiej to są kompletne mrzonki.
no
To jest dyskusja zastępcza.
też mi się tak wydaje.
Realna dyskusja to jest dyskusja o realnych zdolnościach obronnych, którymi dysponują konkretne państwa, zwiększeniu nakładów, ale przede wszystkim umiejętności konwersji tych nakładów w zdolności obronne, które są stale ćwiczone.
I zwiększeniu nakładów też.
To, czego potrzebuje sojusz, żeby odstraszał, to jest zdolności zaprezentowania zdolności obronnych i ich używania. Czym są manewry? Manewry są prezentacją zdolności obronnych, prezentacją pewnego refleksu, z jakim się jest w stanie reagować. Państwa europejskie prowadzą manewry bardzo rzadko, mają bardzo skomplikowane prawodawstwo, planują, no jak Putin, wiem, że to dla nikogo nie brzmi dobrze, ale powinniśmy sobie zadać pytanie, jak Putin przygotowywał Rosję do wojny.
Czyli pana zdaniem powinno robić to częściej.
Robił na przykład coś, czego się w Europie nie robi, czyli niezapowiedziane sprawdziany gotowości bojowej. Nie było ustalanego na rok do przodu scenariusza manewrów. Tylko szło z Kremla jakieś tam polecenie i było sprawdzanie, co działa, co nie działa. Oczywiście ta armia rosyjska po tych reformach i tak ostatecznie okazała się głęboko niedoskonała i dzięki temu nie udało się podbić Ukrainy. Ale jak porównamy niedoskonałość armii ukraińskiej ze zdolnościami państw europejskich, to niektóre państwa europejskie wypadają bardzo blado, bo niespecjalnie mają po prostu co wyprowadzić z magazynów.
Albo gdyby wyprowadzić, okazałoby się, że nie ma czym strzelać, nie ma, albo że nie ma w ogóle fabryk amunicji i tak dalej, tak? O tym mówił wczoraj podczas swojego przemówienia prezydent Andrzej Duda, że cała Europa produkuje amunicję artyleryjskiej na pierwszych kilka tygodni wojny, a później nie ma czym strzelać. No więc krótko mówiąc, albo państwa europejskie, konkretne państwa, nie Europa jako całość, bo to jest mrzonka, konkretne państwa odrobią zadanie domowe, albo tego bezpieczeństwa nie będzie i silni gracze bezwzględni, tacy jak Rosja, ale też być może inni, będą z tego wyciągać wnioski.
Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o wsparcie kanału poprzez subskrypcję. Do usłyszenia.